Dzień dobry, kto tutaj przyszedł? Witam w naszych skromnych progach, na razie pustych. Ja jestem Wiktoria, jak widzicie i jak wiecie, a jesteśmy teraz w naszym nowym, pustym domu. Jest ogromne echo, jesteśmy teraz w salonie, więc film, który teraz oglądacie, nagramy na górze, w innym pokoju, także od razu zapraszam Was na schody. Już mogliście zobaczyć taki pierwszy house tour u Kaliego na filmie, a jeżeli nie, no to zapraszam. A jak widzicie, dzisiaj u mnie będziemy odpowiadać na pytania dotyczące domu. Teraz już oficjalnie witam się z Wami.
Dzień dobry.
Cześć, z tej strony Wiktoria, moja klasyczna śpiewka. Jestem z moim narzeczonym Kaluchem.
Dzień dobry, witam, witam.
I zaczynamy Q and A. Słuchajcie, zadawaliście pytania na Instagramie zaraz po tym, jak Kali publikował film z naszym nowym domem. Także słuchajcie, wybrałam kilka pytań, naprawdę.
Łapeczek w górę dużo. Ja muszę też swoją standardową śpiewkę zadać.
Tak. Tak.
Miejmy nadzieję, że echo was bardzo nie denerwuje i co?
Mhm.
Więcej będzie takich filmów domowych, co?
Ojej, filmów będzie bardzo dużo, bo teraz będziemy naprawdę mieli co pokazywać, także ja się mega cieszę, że w końcu mogliśmy w ogóle odkryć ten temat.
Fajnie.
Zadaliście mi super pytania na Instagramie, za które bardzo dziękuję, także myślę, że możemy zaczynać. Na początek, ile metrów kwadratowych ma cały dom?
Takie pytanie, które w sumie jest, y, tak, ale jest najbardziej takie, y, którego nie było, ale dużo było komentarzy u mnie, nie?
Klasyk taki.
Ile ten dom ma, nie?
Mhm. Słuchajcie, cały dom ma dwieście trzydzieści siedem metrów kwadratowych, ale um, strefa użytkowa to sto pięćdziesiąt pięć, e, jeśli chodzi o mieszkanie, plus dwadzieścia e, garaż.
Czyli około stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych, to tam dwadzieścia coś jest, więc generalnie sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych z garażem, reszta no...
Tak, z garażem. sto pięćdziesiąt pięć takiego mieszkalnego.
Tak, no wiecie, zawsze można powiedzieć te dwieście trzydzieści siedem, no tylko...
Z, wiecie, z poddaszem i ze strychem i w ogóle.
No właśnie, tylko nikt na strychu nie będzie siedział, nie?
No, będą siedzieć nasze rzeczy, choinka i tak dalej.
Ciekawe, kto im będzie tam wnosił.
O Jezu.
Strych tour też możemy zrobić, jak chcecie.
Jakie były pierwsze reakcje waszych bliskich na nowy dom? No słuchajcie, no oczywiście, że pozytywne.
Tak.
Wszyscy byli dumni, czy to rodzina, czy to znajomi, wszyscy się jarają, już nie mogą w ogóle się doczekać, wiecie, parapetówki.
Znajom, znajomki to tylko czekają, aż będzie nowe miejsce na imprezki, nie?
Tak, ja już widzę dokładnie, że ten dom to będzie po prostu okupowany, ale super, cieszymy się i, i chętnie wszystkich przyjmiemy oczywiście.
Zapraszamy wszystkich, tak.
Także nie możemy się doczekać już parapetówki i, i no i pokazania tego, co zaprojektowaliśmy.
A propos parapetówki, prawie dwadzieścia tysięcy osób u mnie jest chętna na Instagramie, pytałem was, więc nie wiem, czy się dwadzieścia tysięcy osób zmieści <laughs> na naszym podwórku.
Wiem, widziałam. <laughs> Możemy zrobić vloga z parapetówki.
Będziemy myśleć nad parapetówką dla widzów.
Kupiliście go takiego gotowego, czy budowaliście się?
No, kupiliśmy dom w stanie deweloperskim, czyli w zasadzie gotowy do remontu, ze wszystkimi mediami, prawda, bez pieca, musieliśmy sobie to sami ogarnąć, ale to już jest ogarnięte, remont się zaraz zaczyna, więc to jest ostatni moment, kiedy w ogóle możemy nagrać też w takiej, wiecie, scenerii ten film.
Tak.
To echo...
My ją znamy już kilka miesięcy, nie? A wy dopiero widzicie pierwszy raz.
Tak, tak. To echo to też ma swój klimat, więc zaraz się go pozbędziemy. No i dom, tak jak powiedziałem, Był kupiony w stanie deweloperskim razem.
Także ułatwiliśmy sobie tą sprawę. Mieliśmy też takie rozkminy na temat ewentualnego budowania takiego szkieletowego domu, który się szybciej stawia niż murowany, ale stwierdziliśmy, że chyba jesteśmy jeszcze za młodzi na takie coś.
Tak. Budowy. Mhm. No to raz, a dwa, wiecie, no po prostu mamy super lokację, wszystko nam tutaj pasuje, więc to był po prostu strzał, szybka decyzja, no i no zdecydowaliśmy się w ile?
Czasu nie byłoby. Tak. Naprawdę.
W tydzień.
Chyba w tydzień, no. Czy przed kupnem domu myśleliście nad mieszkaniem?
Tak, był temat, był temat, ale...
Tak, w ogóle na początku, gdy myśleliśmy o takim, wiecie, swoim miejscu, to na początku było myślone o mieszkaniu.
Tak, tak, tylko y, my też y, całe życie mieszkamy poza dużym miastem, czy to Wiki, czy ja, mamy dużo przestrzeni u siebie w domu rodzinnym.
Tak, to nie w mieszkaniu mieszkamy, tylko w domach, z ogródkiem.
Tak, i jak lataliśmy po różnych miastach w Polsce, na różnych eventach i tak dalej, albo nawet po prostu pozwiedzać i byliśmy w mieszkaniach, fajnych mieszkaniach, super mieszkaniach, to ja na przykład po kilku dniach po prostu nie czułem się komfortowo, czułem się trochę przytłoczony, nie miałem gdzie wyjść na zewnątrz, wiecie, dla nas...
Nawet spore, spore niektóre były. Tak, no. A balkon nie wystarczał.
Tak, balkon no trochę za mało, tym bardziej, że tak jak mówię, wychodzimy z domu u siebie i jest mnóstwo miejsca, więc y, im starsi byliśmy, tym bardziej byliśmy skłonni do tego, żeby po prostu ogarnąć dom, a nie mieszkanie.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie tak. Nie musiałam nic mówić.
No, a ja nie znałem tych pytań wcześniej.
<laughs> W jakim stylu będą wnętrza domku? Słuchajcie, ja stoję, myślę, że za dziewięćdziesięcioma procentami jakby tego, co tutaj będzie u nas w domu. Cieszę się bardzo, że Kali też się ze wszystkim zgadzał, wszystko mu się podobało, co ja wybrałam.
Jestem wymarzonym bojem, bo wszystko mówię spoko, podoba mi się, ale nie, generalnie...
No, nie wszystko, bo tam były, coś ze schodami było.
Dobra, ale to są takie niuanse.
Tak, tak.
Generalnie styl, w którym robimy chatę, bardzo nam siedzi, czy to Wiktorii, czy mnie.
Tak, tak.
To jest dokładnie ten sam styl.
Jakby wszystkie moje propozycje siedziały Kaliemu, także super. A jeżeli chodzi o takie motywy przewodnie, to będzie to oczywiście biel, beż, drewno, dębowe drewno, takie wiecie, jaśniutkie, przyjemne.
Drewno. Tak cozy będzie bardzo.
I będzie trochę czerni i trochę złota, trochę dużo złota.
Może jakąś, może jakąś wizualkę pokażesz tutaj teraz?
<laughs> Wizualki pokażę, słuchajcie, właśnie. Ja myślałam dzisiaj o tym, że chcę nagrać dla Was film, w którym będę Was oprowadzała i pokazywała wizualki.
O!
Albo pokazywała wizualki.
To już niedługo pewnie zobaczycie.
To jest do dogadania. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie taki film. Mamy też bardzo fajną panią projektantkę Kasię, która, z którą super się dogadaliśmy, także cieszę się bardzo. Jakie drzewo chcecie zasadzić na podwórku? Macie już brzuski i co jeszcze? To do Ciebie, bo Kali mówił na filmie, że prawdziwy mężczyzna musi zbudować dom, posadzić drzewo i spłodzić syna.
Genealogicznie. Mm.
<laughs> Kali kupił dom.
Tuje, tuje będą na początku. Aha, jeszcze syna, tak?
Kupiłeś dom, kupiłeś brzozy.
Tak, kupiłem brzozy, które już tu były, ale i tak zasadzimy sobie drzewo, jakieś ozdobne pewnie.
Na pewno w przyszłym roku będziemy robić cały ogród, tak.
Jeśli chodzi o, tak, jeśli chodzi o krzewy, to tu je zasadzę i zobaczycie to pewnie.
Tu je zasadzę.
Tu je zasadzę przy ogrodzeniu. <laughs>
No, ale cieszymy się też właśnie, że mamy w tym tygodniu nawet spotkanie z panią od ogrodu, także też powoli to planujemy, ale to jest temat na za pół roku.
Wiecie, w tej, w tej, w tej branży budowlanej, remontowej, terminy, jak nie zaczniemy teraz ogarniać już yy, firmę od ogrodu na przyszły rok, to będzie ciężko, nie?
Mhm. No, dokładnie.
Więc...
W jakich widełkach cenowych można kupić taki dom? Pozdrawiam.
Hmm.
Pozdrawiamy również.
Pozdrawiamy. Generalnie to wszystko zależy od lokalizacji. Jak chcesz...
Od wielkości działki i metrażu w zasadzie.
Tak, tak, ale ta lokalizacja to też jest naprawdę główny czynnik praktycznie, <clears throat> bo można kupić kilka kilometrów od wielkiego miasta dom, a można kupić, nie wiem, sto albo pięćdziesiąt kilometrów, wtedy cena jest totalnie inna.
To jest główny czynnik. Na wsi na przykład, nie?
Właśnie. I tutaj widełki są przeogromne, więc ciężko jakoś to dobrze sprecyzować.
Ale na pewno, na pewno w ogóle całe, całe czy kupno, czy, czy wykończenie, zwłaszcza wykończenie, to jest więcej niż się myślało na początku.
Wszystko.
<laughs> To na pewno.
No tak, no oczywiście te, te koszta troszkę gdzieś tam ro-, rosną i zaskakują, tym bardziej, że ta branża teraz, nie wiem co się dzieje, ale po prostu wszystko drożeje.
Zaskakują.
No i nie ma takich widełek, no w głównej mierze trzeba patrzeć na, na lokalizację, nie? I dopiero wtedy coś już można określać, ale ciężko powiedzieć nam naprawdę.
Tak. Wiem, że było też pytanie o lokalizację, więc teraz je tutaj wrzucam. Pytaliście, czy mieszkamy w Krakowie, czy w innym mieście, czy w ogóle daleko, daleko. Jedyne, co możemy powiedzieć, że blisko Krakowa.
Tak.
Także to jest jedyna nasza wskazówka.
Bardzo blisko Krakowa, w zasadzie tyle.
Tak.
Z okna mamy fajny widok na miasto.
<laughs> Jak duże jest podwórko? Sama działka ile wynosi? Sama działka wynosi osiem i pół ara, czyli osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych i cieszymy się bardzo, że jest ona taka duża, bo oglądaliśmy,
Ara. Znaczy, no nie jest jakoś szczególnie duża, ale jest wystarczająco dla nas, no.
że jest, że tyle wynosi, ponieważ oglądaliśmy dwa w zasadzie inne domy, które miały dwieście pięćdziesiąt albo czterysta, więc to w zasadzie była totalna różnica, nie?
Wiecie, jak ja bym zaczął, jakbyśmy zaczęli nagrywać na tarasie odcinek, to u sąsiada w każdej części domu byłoby słychać.
Tak, sąsiad by pomachał.
Tak, tak te domy były blisko siebie. Ja już czułem tam się niekomfortowo, dlatego cieszę się, że tutaj po prostu mamy fajną działeczkę, na środku dom, prawda, otoczeni jesteśmy zielenią w przyszłości, no i super, nie?
No. A wtedy... Mhm. Tak. Tak. W przyszłości jeszcze większą zielenią, także się cieszymy, że tak wyszło. Czy będzie ktoś z Wami mieszkał? No na tę chwilę nie, na tę chwilę będziemy mieszkać sami. Pytaliście też o pokój Madzi, czy jest pokój dla Madzi. Wszystkiego się dowiecie. Jest studio, które jest moje w momencie, gdy ja jestem w nim i nagrywam, ale w momencie, gdy przyjeżdża Madzia, czy jacyś inni znajomi, to oczywiście ja poświęcam to studio po to, żeby mieli dla siebie pokój gościnny. Też starałam się zrobić, żeby on był taki cozy właśnie, także Madzia ma swój pokój u nas.
Tak. Tak, no jeśli ktoś będzie chciał u nas zostać tydzień, nie ma problemu, mamy na to miejsce. Pytanie jest jeszcze, czy będziemy mieszkać sami. Na pewno się pojawi zwierzątko i myślimy...
O nie, spoilerujesz, też było pytanie o zwierzątka.
Przejdźmy, przejdźmy do tego pytania.
Czy chcecie mieć jakieś zwierzątka? Także już odpowiedzieliśmy. Planujemy pieska właśnie na wiosnę.
Jaramy się strasznie, bo to będzie taki, wiecie, taki trzeci członek, można powiedzieć, rodziny mieszkający tutaj, że całkiem inaczej wszystko będzie wyglądało na pewno z
No jasne. Musimy się przygotować na pewno do tego, żeby mieć pieska.
Tak. Bo w sumie nie mieliśmy nigdy pieska w domu. Zawsze piesek był gdzieś tam na podwórku, czy to u mnie, czy u ciebie, nie?
Tak, dlatego to jest, że tak powiem, fajnie się mówi o tym, ale musimy być gotowi do tego, żeby pieska po prostu mieć ze sobą. Jaka to będzie, jaka to będzie rasa?
Nie może być wszystko naraz, prawda?
Może na razie nie będziemy mówić.
Nie, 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 wszystko się dowiecie. Bardzo będzie nam się podobał.
Musimy odkrywać powoli, powoli tajemnice, bo...
<laughs> Tak, wszystko co, co było w ostatnim czasie trzymane, to powolutku, stopniowo. Co z Giuliettą? Gdzie ona będzie stać, skoro Audi ma stać w garażu? To jest pytanie do ciebie. Słuchajcie, no moja biedna Giulietta, na którą patrzę teraz z okna, <laughs> ona będzie stała na początku po prostu na wjeździe, no bo w sumie jest jeden garaż.
Ale jest w planach na przyszły rok już taka jakby wiata yy, garażowa, gdzie...
Tak. Wiata. Mhm. Zadaszenie, żeby chociaż na nią nie padało.
Tak, taki daszek zrobimy dla Giulietty, ewentualnie może to będzie garaż, zobaczymy.
Zobaczymy, na co pozwoli miejsce.
Tak, więc na przyszły rok na pewno Giulietta też będzie stała sobie w ciepełku.
Biedna.
Jedno. Będziemy się zamieniać jak chcesz, ale może...
Nie, no ja wolę, żeby Audi stało.
<laughs> No, więc generalnie no, myślimy o tym, żeby drugi samochód też był pod daszkiem tego sposobu.
<laughs> Dziękuję, że się martwicie o nią. Sztuczna trawa czy prawdziwa?
Oczywiście, że prawdziwa, aczkolwiek yy, nie wiemy, jeszcze zastanawiamy się, czy...
Może chodziło o to, że sztuczna to znaczy, że ta z rolek, czyli taka gotowa, która jest, już jest gotowa jakby...
Aha. To znaczy to i tak jest naturalna trawa, z tego co wiem, ale generalnie będziemy na pewno słuchać sugestii projektanta ogrodu, jak to rozegrać.
Tak, tak, tak. Ale jest prostsza droga na pewno.
Możemy zasiać sami albo po prostu kupić w rolkach. Zobaczymy wszystko szybciej.
Myślę, że w rolkach na pewno jest ułatwienie, nie? Bo jest taki efekt od razu boom.
Zobaczymy. Mnie zależy na takim fajnym trawniczku, takim dywaniku.
Takim fajnym, zdrowym takim, nie? Bez chwastów.
Tak, więc, więc zobaczymy, co się da zrobić. Będziemy pewnie wam pokazywać.
I teraz pytanie, kto będzie kosił tą trawę?
Hmm, prosta sprawa. No jak to kto? No ja oczywiście. Na, na początku myślałem o traktorku, ale tu się traktorek totalnie nie przyda.
No, na pewno.
Kupię sobie kosiarkę po prostu zwykłą. Ewentualnie podobają mi się roboty, które sobie same koszą, ale musi być płaski teren do tego.
Roboty samokoszące.
Czy u nas...
On nie podjedzie pod górkę?
Chyba nie. Czy u nas się uda osiągnąć taki efekt? Tego nie wiem, bo czekamy, tak jak mówię, na spotkanie.
Bo też tak.
Czy tutaj da się wyrównać? To wszystko się dowiemy.
Właśnie. Mhm. Czy planujecie basen wybudowany na swojej działce?
Yy...
Były takie rozkminy, ale, ale nie wiadomo.
Tak. Generalnie jest trochę chyba za późno już na to. Powinniśmy to przemyśleć, albo ktoś, kto budował dom, w sensie deweloper, powinien przemyśleć ten temat już na początku budowy, bo żeby tam teraz zrobić basen, trzeba by naprawdę mnóstwo, tak, jeszcze zrobić dodatkowe instalacje w domu też, poprowadzić to wszystko.
Tak. Mocno wszystko rozdziabać tutaj, totalną metamorfozę.
Wydaje mi się, że nie ma sensu, tym bardziej, że...
A, ale chcemy jakąś inną atrakcję na zewnątrz.
Ale to o tym też nie będziemy mówić.
Ale tak, no w sumie.
Coś sobie zrobimy takiego właśnie rekreacyjnego, ale basen na pewno to nie będzie. Poza tym jakby był basen, nie dałoby się grać w piłę.
A w piłę musi się dać grać na podwórku.
Byś grał z innej strony domu.
Nie ma szans.
Jest miejsce na pokój dla dziecka? Oczywiście, że jest miejsce.
Właśnie w nim jesteśmy.
Nawet są dwa miejsca. Sprawa wygląda tak, że właśnie ten pokój, w którym jesteśmy, on jest fajnie doświetlony, ma takie duże okno. I tutaj będzie na razie siłownia.
Tak, no będziemy na razie tutaj mieć sprzęty, tak jak mówię.
Jakaś bieżnia, wiecie, żeby nie gracić tym w innych miejscach, to będzie to tutaj. I też od razu już jakaś tam szafa będzie, także fajnie do przechowywania <laughs> gratów wszystkich. A jeżeli chodzi o drugi pokój, bo też nie wiadomo jak będzie w przyszłości, to myślę, że też uda się na przykład ten mój pokój gościnny zmienić w przyszłości na potrzebę drugiego pokoju dla babyka.
Zawsze można zamurować drzwi garażowe i zrobić tam kolejne pomieszczenie. Aczkolwiek kto by chciał mieszkać przy kotłowni? Może ktoś by chciał.
Czy znacie już sąsiadów? Słuchajcie, ostatnio poznaliśmy właśnie sąsiadów z jednego z domów i byli bardzo mili, także pozdrawiam, jeśli to oglądają.
Hmm.
A słuchajcie, kolejnych jeszcze nie poznaliśmy.
Tak, mam ich trochę tutaj, ale udało się tak naprawdę nawiązać kontakt tylko z jednymi sąsiadami.
Z jednym.
Mają fajnego pieska, ja generalnie się trochę psów boję. I pani powiedziała, że to jest taki trzyletni piesek. Mówię, no to super, pewnie będzie taki. I, i wyszedł jakiś gigant, nie wiem co to była za rasa, ale stał obok mnie praktycznie, nie?
Bo to, bo to, tak, bo to był... Mhm.
I, i tutaj mnie dotykał.
Mhm.
Ja mówię, o kurde, fajny, zrobisty.
Fajne było. <laughs> Czy będziecie teraz mieszkać daleko od rodziców? Myślę, że, że nie, że to jest taka raczej odległość w miarę przeżycia.
Nie. I e, rodzice Wiki i moi rodzice mogą dostać się e, w razie czego do nas w przeciągu pół godziny. Tak mi się wydaje, że i od ciebie, i ode mnie bezproblemowo można w tyle dojechać.
Hmm.
Bardzo blisko rodziców. No niektórzy się wyprowadzają na drugi koniec Polski, tak łatwo nie mają. Z jednej strony to dobrze, że rodzice są obok, z drugiej dobrze.
Dobrze. <laughs>
Nie no, śmieję się, oczywiście, że dobrze.
Jaki masz pomysł na swoje studio? No słuchajcie, nie chcę nic zdradzać, tak jak mówiłam, będzie film z wizualkami. Ja także wtedy Wam opowiem, ale, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będziecie chętnie oglądać filmy tam nagrywane. Słuchajcie, to już były wszystkie pytania. Bardzo Wam dziękujemy za zadawanie ich. Mam nadzieję, że widzimy się już w następnym odcinku i mega się cieszę, że w końcu możemy się podzielić z Wami
Tą ważną informacją.
że możemy się podzielić z Wami tą ważną informacją dokładnie. Także słuchajcie, no co, zobaczymy się już w następnym odcinku.
Pa, pa, łapeczki w górę.
Trzymajcie się. Bye!